Wynik Brauna jest przykrą niespodzianką, bo pokazuje, że pokłady antysemityzmu w Polsce są większe, niż sądziliśmy. Na szczęście ciągle no, nie większościowe, ale jednak no, już znaczące, bo to wynik znaczący. Wynik Mentzena, czyli trzeciej siły jeszcze niezgranej, to jest mniej więcej na poziomie tego, co osiągali wcześniej Kukiz czy Hołownia, więc tu niespodzianki nie ma.
Tylko że oni razem sumują się w ponad 21 punktów procentowych, a to jest to postkonfederacyjne, powiedzmy,
No, ale to jest takie trudne sumowanie. To oczywiście to jest 20% tego elektoratu, no, powiedzmy narodowego, zdystansowego od Unii Europejskiej, czy niechętnego Unii, niedemokratycznego często, ale niejednolitego.
narodowego.
Także nie, jak sami wiemy, to nie jest środowisko jednolite i wyborcy nie są jednolici. Lewica potwierdziła, że mniej więcej w Polsce ma około 10% poparcia, jeżeli zliczyć wyniki razem.
Zaskoczony komuch.